Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na nietypowy odcinek recenzji figurek koni. A dlaczego nietypowy? Ponieważ oprócz recenzji figurki będę dzisiaj też Wam podawać informacje o rasie koni American Paint Horse. Zapraszam do oglądania. Jeśli lubicie takie nietypowe odcinki, gdzie omawiam między innymi rasy koni, oprócz figurek, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz dla aktywności i zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić następnych takich filmów. Wszystkie źródła do zdjęć oraz informacji, z których korzystam, znajdziecie w opisie tego filmu. I na sam początek informacje z książki Katarzyny Piechonki, która nazywa się po prostu Konie Atlas Ras. I w tej książce znajduje się ponad sześćdziesiąt pięć ras koni i jeszcze inne ciekawe informacje. A teraz oczywiście informacja o koniu American Paint Horse. Takie podstawowe, najważniejsze. I na początek wygląd. Umaszczenie srokate w najróżniejszych proporcjach sierści białej do maścistej. Istnieje wiele typów umaszczenia srokatego w zależności od wielkości plam, ich rozmieszczenia, koloru i tym podobne. Zad ścięty, bardzo muskularny, zwykle wyżej niż kłąb. Kłoda zawarta, głęboka, kłąb niewyraźny, grzbiet prosty, silnie umięśniony, łopatka skośna i długa. Głowa dość mała, klinowata, uszy niewielkie, profil prosty, oczy duże, wyraziste, szyja mocno umięśniona i prosta, kończyny suche, mocno umięśnione, kopyta średniej wielkości, twarde. Historia rasy. Historia tej rasy jest nierozerwalnie związana z innymi amerykańskimi rasami koni. Łączą je wspólne początki. Wszystkie te konie pochodzą od przywiezionych przez konkwistadorów w szesnastym wieku hiszpańskich przodków. Kilka z nich opisano jako nakrapiane czy łaciate. Nakrapiane to oczywiście konie Appaloosa. Zbiegłe konie rozprzestrzeniły się po całej Ameryce w dziewiętnastym i dwudziestym wieku, wyodrębniono z nich rasy, przy czym Paint Horse jest właściwie tożsamy z Quarter Horse, różni je tylko umaszczenie. Stowarzyszenie hodowców tej rasy powołano w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Pokrój. Jest to atletycznie zbudowany koń westernowy, niewielkiego wzrostu, silny i zwrotny. Użytkowanie. American Paint Horse to urodziwy, silny i wytrzymały koń, bardzo wszechstronny. Potrafi rozwinąć dużą prędkość na krótkim dystansie.
Jest bardzo zwrotny, szybko się uczy, posiada krowi zmysł niezbędny przy pracy z bydłem. Ma zrównoważony temperament, nie jest płochliwy. Ze względu na swoją urodę, a także na przyjazny charakter, jest bardzo popularnym koniem rekreacyjnym, rodzinnym. Konie tej rasy pracują także na ranczach i biorą udział w rodeo oraz w konkurencjach sportowych w stylu westernowym. A teraz bardziej szczegółowe informacje o tej rasie z angielskiej Wikipedii. American Paint Horse to rasa koni, która łączy w sobie zarówno cechy pokroju konia rasy western, jak i centkowany wzór pinto z białą i ciemną sierścią. Powstała na bazie koni centkowanych z domieszką koni rasy Quarter Horse i Thoroughbred, a rejestr rasy American Paint Horse Association jest obecnie jednym z największych w Ameryce Północnej. Rejestr zezwala na rejestrację niektórych nienakrapianych zwierząt jak Solid Paint Bred i uważa American Paint Horse za rasę koni o odrębnych cechach, a nie tylko rasę barwną. Rejestracja. Połączenie umaszczenia i budowy American Paint Horse sprawiło, że American Paint Horse Association jest drugim co do wielkości rejestrem rasy w Stanach Zjednoczonych. Podczas gdy kolorowy wzór sierści jest niezbędny dla tożsamości rasy, American Paint Horse mają ścisłe wymagania dotyczące linii krwi i charakterystyczny typ ciała konia hodowlanego. Aby kwalifikować się do rejestru, ojciec i matka konia rasy Paint muszą być zarejestrowani w American Paint Horse Association, American Quarter Horse Association lub Jockey Club konie pełnej krwi angielskiej. Co najmniej jedno z rodziców musi być zarejestrowanym koniem rasy American Paint Horse. Istnieją dwie kategorie rejestracji. Regularna dla koni o umaszczeniu i Solid Paint Bred dla tych bez umaszczenia. Regularna rejestracja A P H A. Regularnie zarejestrowany koń rasy Paint, oprócz linii krwi, aby kwalifikować się do regularnego rejestru American Paint Horse Association, koń musi również wykazać naturalne oznakowanie farbą, co oznacza albo dominujący kolor okrywy włosowej z co najmniej jednym kontrastującym obszarem jednolitych białych włosów o wymaganej wielkości, z pewną ilością niepigmentowanej skóry obecnej na koniu w momencie jego narodzin, lub w przypadku przeważającej białej sierści co najmniej jeden kontrastujący obszar o wymaganej wielkości kolorowych włosów z pigmentowaną skórą obecną na koniu. Naturalne umaszczenia zazwyczaj muszą zajmować więcej niż dwa cale i znajdować się w określonych obszarach ciała. Solid Paint Bred. Źrebie pełnej krwi angielskiej. Ojciec był szczawiem i białym tobiano, a matka czarno-białym tovero. Źrebie jest kasztanowate. Jednobarwne potomstwo dwojga zarejestrowanych rodziców rasy Paint, zwane Solid Paint Breds lub Breeding Stock Paints również kwalifikuje się do rejestracji z pewnymi ograniczeniami. Mogą one uczestniczyć w niektórych uznawanych pokazach rasy Paint, oferowane są alternatywne programy, a wiele programów motywacyjnych w ramach rejestru jest dostępnych dla koni rasy Solid Paint. Jeśli koń o jednolitym umaszczeniu zostanie połączony z koniem o regularnym umaszczeniu, możliwe jest uzyskanie centkowanego źrebięcia. W niektórych przypadkach, takich jak recesywne wzory Sabino, opisane poniżej, nawet koń o jednolitym umaszczeniu może nadal nosić geny koloru. Jednak w przypadku dominującego wzoru Tobiano, koń rasy Breeding Stock Paint nie będzie nosicielem genów koloru, choć może zachować inne pożądane cechy. Kolor. Umaszczenie Tobiano. Każdy koń ma określoną kombinację bieli i innego koloru z końskiego spektrum. Najczęściej spotykane są konie z białymi plamami w połączeniu z czarnią, gniadym, brązowym, kasztanowatym lub szczawiowym. Mniej powszechne są konie z plamami w kolorach pod wpływem genów rozcieńczenia, takich jak Palomino, Buckskin, czyli bułany, Cremello, Perlino, Pearl lub Barling Factor i Champagne, czyli po prostu szampański. Różne odcienie Roan lub różne odcienie Dun, w tym Grullo. Tutaj chodzi o maści meszate. Farby mogą również nosić geny siwizny i mieć plamy, które ostatecznie blakną do białych włosów, choć zachowują pigmentowaną skórę pod obszarami, które kiedyś były ciemne. Cętki mogą mieć dowolny kształt i rozmiar, z wyjątkiem cętek lamparcich, które są charakterystyczne dla Appaloosa i znajdują się praktycznie w dowolnym miejscu na ciele painta. Choć rasy paint występują w różnych kolorach, z różnymi oznaczeniami i różną genetyką, są one pogrupowane tylko w cztery zdefiniowane wzory umaszczenia. Overo, w tym Frame, Splash i Sabino, Tobiano i Tovero oraz Solid. Hodowlane farby stokowe mogą czasami wykazywać niewielkie cechy kolorystyczne, szczególnie jeśli są nosicielami genetyki Sabino. Takie cechy obejmują niebieskie oczy, różową skórę na wargach i nozdrzach, cętki i minimalne pręgowania. Określenia dla zdefiniowanych wzorów kolorów. Farba Overo, Tobiano. Najpopularniejszy wzór plamisty, charakteryzujący się okrągłymi znaczeniami z białymi nogami i bielą na grzbiecie między kłębem a nasadą ogona, zwykle ułożonymi w mniej więcej pionowy wzór i bardziej białymi niż ciemnymi, z głową zwykle ciemną i oznaczeniami takimi jak u normalnego konia, to znaczy gwiazdka, snip, pasek lub blaze, czyli strzałka. Overo. Grupa wzorów centkowania charakteryzująca się ostrymi, nieregularnymi centkami o, o, o orientacji poziomej, zwykle bardziej ciemnymi niż białymi, choć twarz jest zwykle biała, czasem z niebieskimi oczami. Biel rzadko przecina grzbiet, a podudzia są zwykle ciemne. A P H A rozpoznaje trzy wzory Overo. Rama, najbardziej znany wzór Overo, gen dla Frame został genetycznie z zmapowany i w formie homozygotycznej powoduje lethal white syndrome, wizualnie Zidentyfikowane ramki nie mają wad zdrowotnych związanych z ich kolorem i charakteryzują się poszarpanymi, ostrymi, białymi plamami po bokach ciała, pozostawiając ramkę o niebiałym kolorze, która zwykle obejmuje górną linię. Sabino. Często mylony z Roan lub Rabicano, Sabino jest lekkim wzorem plamkowania, charakteryzującym się wysoką bielą na nogach, plamami na brzuchu, białymi znaczeniami na twarzy rozciągającymi się poza oczy i lub plamami raingowymi wzorów stojących samodzielnie lub na krawędziach białych oznaczeń. Rozbrykana biel. Najrzadziej spotykany wzór plam, Splashed White, ma zazwyczaj niebieskie oczy i wyraźne, gładkie, blokowane białe oznaczenia, które prawie zawsze obejmują głowę i nogi. Ogon jest często biały lub z białymi końcówkami, a oznaczenia ciała zaczynają się pod brzuchem i rozciągają w górę. Tovero. Wzór plamek będący mieszanką ubarwienia tobiano i overo, na przykład niebieskie oczy na ciemnej głowie. Solid. Koń kwalifikujący się do rejestracji jako paint, który nie ma bieli stanowiącej uznany wzór cętkowania. Kolor. Nieformalny termin oznaczający, że koń ma plamisty wzór. Przeciwieństwo solid. Chrom. Nieformalne określenie używane w niektórych regionach geograficznych do opisania szczególnie jaskrawego wzoru plamistości. Pintalusa. Nieformalny termin używany do opisania koloru konia, który został skrzyżowany z koniem rasy American Paint i Appaloosa. Paint czy Pinto. Termin Paint i Pinto są czasami używane do opisania koni rasy Paint. Rasa nazywa się konkretnie Paint, a Pinto odnosi się do koloru. Historia. Konie rasy American Paint Horse mają wspólnych przodków z końmi rasy American Quarter Horse i Thoroughbred. Zarejestrowany koń rasy Paint Horse powinien być zgodny z tym samym typem budowy ciała, który jest pożądany u koni rasy Quarter Horse. Muskularne zwierzę, które jest ciężkie, ale niezbyt wysokie, z nisko położonym środkiem ciężkości, zapewniającym zwrotność i potężnymi tylnymi kończynami, odpowiednimi do szybkiego przyspieszania i sprintu. Kiedy American Quarter Horse Association powstało w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, aby zachować konie w typie stock, wykluczono te o umaszczeniu pinto i konie crop out, czyli te, które urodziły się z białymi plamami na ciele lub białymi nad kolanami i stawami skokowymi. Niezrażeni tym fani kolorowych koni hodowlanych utworzyli szereg organizacji mających na celu ochronę i promocję koni rasy Paint. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku niektóre z tych grup połączyły się, tworząc American Paint Horse Association. Użytkowanie. Konie rasy Paint Horse są wykorzystywane w różnych dyscyplinach jeździeckich, najczęściej w Western Pleasure, reiningu i innych zawodach westernowych, choć jeżdżą także po angielsku w zawodach hand sit lub w skokach przez przeszkody.
Problemy genetyczne. Jednym z problemów medycznych związanych z rasą jest choroba genetyczna śmiertelny syndrom bieli, w skrócie L W S, nazywany również syndromem śmiertelnej bieli Overo, w skrócie O L W S lub rzadziej syndromem białego źrebięcia, w skrócie W F S. Jest powiązany z recesywnym genem związanym z wzorem Overoramy. Konie, które są heterozygotycznymi nosicielami tego genu, nie zapadają na tę chorobę i są fizycznie zdrowe. Jednakże, gdy rodzi się źrebię, które jest homozygotyczne dla genu L W S, powinno zostać poddane humanitarnej eutanazji wkrótce po urodzeniu. W przeciwnym razie umrze w ciągu kilku dni z powodu powikłań związanych z niedorozwojem przewodu pokarmowego. Dostępny jest test D N A na obecność L W S, dzięki czemu konie będące nosicielami tego genu nie są ze sobą kojarzone. Konie mogą być nosicielami genu L W S i nie wykazywać widocznego umaszczenia overo. Przypadki pojawiły się zarówno u potomstwa rodziców o umaszczeniu tobiano, jak i jednolitym, choć wszystkie dotychczasowe przypadki to konie, które miały przodków o umaszczeniu overo. L W S nie jest również charakterystyczne wyłącznie dla koni czystej maści. Może wystąpić u każdej rasy koni, u której występuje ramowy wzór umaszczenia overo. Ze względu na duży napływ amerykańskich hodowli koni rasy Quarter Horse, niektóre konie Paints mogą być również nosicielami zaburzeń genetycznych, takich jak okresowy paraliż hiperkaliemiczny, w skrócie H Y P P, dziedziczna regularna astenia skórna koni, w skrócie HERDA, miopatia spichrzeniowa polisacharydów koni zwana P S S M, miopatia spichrzeniowa polisacharydów u koni Paints, Quarter Horse i Appaloosa, hipertermia złośliwa M H i niedobór enzymu rozgałęziającego glikogen G B E D. Wpływ hodowli koni pełnej krwi angielskiej sprawia, że niektóre linie krwi są bardziej narażone na zespół Wobblera. Już kiedyś na kanale nagrywałam odcinek o tej rasie, możecie go sobie zobaczyć, zostawię wam linka w opisie. Nagrywałam ten film pięć lat temu, więc jest wielka różnica pomiędzy dzisiejszym filmem, a właśnie tamtym filmem z serii Ras Koni. Będziecie mogli sobie zobaczyć, jaka jest różnica. A teraz przechodzimy do recenzji figurki. Została ona wykonana na moldzie Geronimo, który został wyrzeźbiony przez Winning Piglet Studios w dwa tysiące szesnastym roku. Na tym moldzie znajduje się dużo malowań, między innymi z serii Ideal, którą będę dzisiaj też omawiać, ale też są inne piękne malowania i tutaj Wam pokazuję w większości malowania srokate oraz Appaloosa, czyli inaczej tarantowate, bo te najbardziej skradły moje serce. Napiszcie w komentarzach, które malowania na tym moldzie podobają Wam się najbardziej. A teraz przechodzimy do figurki, która jest tematem dzisiejszego odcinka. A bohaterem dzisiejszego odcinka jest ogier American Paint Horse z serii Ideal, wyprodukowany w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i teraz już jest modelem wycofanym. Seria Ideal to seria koni, które są inspirowane twórczością malarza Orren'a Mixera. I tutaj Wam pokażę również zdjęcie, które jest inspiracją właśnie dla tego konia American Paint Horse. I tutaj teraz możecie też zobaczyć zdjęcia innych koni właśnie z tej serii. Powiem Wam, że najbardziej z tych koni, oprócz właśnie American Paint Horse, najbardziej podoba mi się najnowszy z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli koń Appaloosa. Myślę, że kiedyś go sobie sprawię. A teraz przechodzimy do tego pięknego pana. Nazywa się on u mnie Eldorado. Jest on maści srokatej, a dokładniej gniado srokatej. Ma na sobie przepiękny wzór srokacizny, złożony z różnych plam brązowych i białych. Jak widać, całe jego nogi są białe i na całym ciele ma właśnie te różne plamy w bardzo ciekawych kształtach. Takie troszeczkę poszarpane i oczywiście tak jak każdy Breyer, który jest srokaty, te odmiany zostały wydrapane, czyli nie są fabrycznie namalowane. Ten model ma na sobie brązowe cieniowanie, jaśniejsze i ciemniejsze, różne odcienie i doskonale je widać na tym koniu. Widać przepiękną głębię pomiędzy tymi odcieniami, że na zadzie mamy na przykład te jaśniejsze i ciemniejsze w połączeniu. Na reszcie ciała są raczej ciemniejsze i troszeczkę jaśniejsze odcienie brązu, ale do siebie zbliżone. Głowa jest bardzo ciemnobrązowa i na głowie mamy taką cienką strzałkę, też jest szarpana. Grzywa oraz ogon są dwukolorowe, czyli biało-czarne. Grzywa na górze jest czarna, a na dole bardziej przy ciele jest biała. Ogon u nasady jest biały, a końcówka cała jest czarna. Ten model można powiedzieć, że jest płaski, jeśli chodzi o nogi oraz grzywę i ogon. Te przejścia nie są aż tak płynne na grzywie i ogonie, jak na reszcie ciała, ale moim zdaniem pasują do tego modelu. I pewnie jak wiecie, każdy koń gniady ma czarną grzywę, więc tutaj zostało to zachowane. Mamy na dwóch nogach kremowe kasztany oraz wszystkie kopyta są kremowe z racji tego, że mamy tak długie białe odmiany. I kopyta są troszeczkę rozjaśniane na końcach. Są przez to troszeczkę białe. Chrapy są przyciemniane też na czarno, tak samo wnętrza uszu też troszeczkę są czarne i w niektórych miejscach można zauważyć czarne cieniowanie, ale jest ono bardzo subtelne. Bardzo mi się podoba ta maść, od razu mi się spodobała, jak zobaczyłam tego konia w nowościach. Ja bardzo lubię konie srokate. Jeśli chodzi o breyery, to mam dla nich wielką słabość. Mogliście to zauważyć w filmach, w których właśnie omawiam breyery, że zazwyczaj jak wam pokazuję moldy, to najbardziej właśnie podobają mi się maści srokate, ewentualnie Appaloosa. Nie wiem dlaczego, ale tak jakoś wyszło, że odkąd zaczęłam się interesować breyerami, to najbardziej podobają mi się te srokate. Są one bardzo unikalne, mają piękne wzory srokacizny, bardzo nietypowe i takich wzorów nie znajdziemy w innych firmach i też takich kolorów.
Bo maści srokate u Breyera mają naprawdę przeróżne kolory i przeróżne wzory. A ten model ma naprawdę przepiękny wzór i bardzo mi się podoba, że zostały tak bardzo oddane kolory oraz wzory też przedstawione na tym obrazku tego artysty. Jeszcze nie powiedziałam nic o oczach, że są one czarne i mają namalowane białka, ale są one dosyć małe. Jeśli chodzi o rzeźbę, no to nie mamy tutaj mocno wyrzeźbionych mięśni, ale widać zaznaczoną klatkę piersiową, czy też mięśnie na zadzie, troszeczkę na nogach, ale bardzo subtelnie, więc te mięśnie nie są tak głębokie jak u innych moldów, ale są jak najbardziej widoczne, pewnie dzięki tym brązowym odcieniom na ciele. Mamy bardzo ładnie zaznaczone puzdro i ten koń ma zaznaczone na wszystkich nogach strzałki, co nie zawsze się zdarza u wszystkich koni, bo jak pewnie wiecie, niektóre Breyery nie mają zaznaczonych wszystkich strzałek na kopytach. Grzywa i ogon mają bardzo subtelnie zaznaczone włoski, choć na ogonie są one bardziej widoczne. Model jest w prostej pozycji stojącej, grzywa i ogon są w bardzo prostym kształcie, to dodaje takiej prostoty temu koniowi. Ten model moim zdaniem jest naprawdę prześliczny, przesłodziutki, ma naprawdę przepiękną maść, jak już Wam mówiłam, też bardzo ładną rzeźbę i na tym moldzie jest też wiele innych pięknych malowań, które mam nadzieję, że kiedyś będę miała w swojej kolekcji i może kiedyś utworzy się z tego konka. Niestety jeśli chodzi o dostępność tego konia, czyli American Paint Horse, to jak wcześniej powiedziałam, jest on wycofany, czyli już nie jest normalnie produkowany, więc jego zdobycie jest trudniejsze. Udało mi się znaleźć tylko oferty na eBayu, do których linki Wam zostawię w opisie, ale niestety ceny na eBayu za ten model są straszne. Niestety w Polsce nigdzie go nie znalazłam i najwidoczniej kiedy ja go kupowałam, miałam po prostu szczęście. Kupiłam swój egzemplarz u prywatnej osoby. Możecie sobie zobaczyć unpacking oczywiście na kanale, żeby zobaczyć, u kogo kupiłam ten model. I naprawdę miałam szczęście, bo gdybym wtedy go nie kupiła, to pewnie przez długi czas bym go nie miała, bo po prostu teraz nigdzie go nie ma. I mówiąc nigdzie, mam na myśli, że jest tylko właśnie na eBayu i w Stanach Zjednoczonych. A jeśli nie wiecie, no to tam wysyłka jest bardzo droga i mogą niestety też policzyć cło. I cena za sam model też jest wysoka. Więc niestety jeśli chcecie mieć ten model, no to musicie się liczyć z tym, że jest on drogi za granicą i jest tylko teraz tam dostępny. No chyba że pojawią się jakieś oferty u osób prywatnych, to musicie to śledzić na bieżąco na Facebooku, czy na O L X, czy na Vinted. Ale teraz niestety Wam nie mogę podać takich ofert, bo po prostu ich nie znalazłam. Podsumowując, bardzo Wam polecam tego konia, jest naprawdę przepiękny, bardzo fotogeniczny, świetnie też się nadaje do robienia różnego rodzaju akcesorii. Jak widzicie, mój model nosi przepiękny fioletowy kantar z bardzo wyrazistymi zielonymi kryształkami. Był on robiony na zamówienie u pewnej osóbki, którą kiedyś znalazłam na Facebooku I te kantarki też mają swój unpacking, bo wtedy właśnie zamówiłam dwa, więc możecie go sobie zobaczyć na kanale. Linkę też Wam zostawię w opisie, jeśli bylibyście zainteresowani, od kogo to mam. To będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, jak się Wam podoba ten model oraz co sądzicie ogólnie o filmie. I jeśli chcecie, żebym jakieś filmy stare nagrała na nowo, chodzi tutaj między innymi o jakieś rasy koni, słynne konie, czy może jakieś inne odcinki, żebym właśnie nagrała na nowo, które są stare i wiecie, już teraz mi się zmienił sposób nagrywania bardzo diametralnie, więc jeśli chcecie, żebym jakiś film ponownie zrobiła, no to napiszcie konkretnie, który. To może wtedy sama zdecyduję, czy warto go właśnie znowu nagrać, czy nie. Bo jestem właśnie ciekawa, czy chcielibyście takie ponawianie jakichś starych filmów. Albo jakie serie chcielibyście, żeby jeszcze wróciły na kanał, których dawno nie nagrywałam. Wtedy na pewno rozpatrzę wasze propozycje, jeśli będzie dużo komentarzy na jakąś konkretną rzecz, żeby wróciła, czy żebym od nowa nagrała jakiś film i będzie dużo komentarzy o to, no to wtedy to rozpatrzę. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał i kliknąć w dzwoneczek, aby nie przegapić następnych filmów, nie tylko z recenzji figurek koni, ale też innych filmów, które mam na kanale i na które czekacie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.